No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane raki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, tam również są wszystkie informacje. No i kochani, uważajcie na oszustów, znowu ich się rozsiało w sieci, e, także grasują, podszywają się pode mnie i pod innych tarocistów, także bądźcie uważni. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś pierwszy napisze do ciebie, do Was wiadomość, e, z informacją, nie wiem, o wróżbach, o jakichś tam, nie wiem, przekazach i tak dalej, to na pewno nie będę ja. E, więc, e, więc bądźcie ostrożni. E, no i raki, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie. Dziękuję, że jesteście. No i sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego dla tych raczków, które obchodzą urodzinki w przyszłym tygodniu. Kochani, spełnienie marzeń, wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze Wam życzę. Lecimy, moje drogie raki. Co się będzie działo wewnątrz Was w najbliższym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, zobaczmy sobie przekaz z mistycznej mądrości dla Was na przyszły tydzień. Zmysłowość. Lubię tę kartę. Zmysłowość. Wyraź swoją zmysłowość. Mm? Ok. Talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was? Uhu, wieża. Coś gruchnie, kochani, coś, coś, coś perdyknie, jak to się mówi. Wieża e, mówi o nagłym przebudzeniu, o iluminacji, uświadomieniu sobie czegoś ważnego. E, Często jest to taka dosyć trudna energia, bo wychodzimy poza pewne e, ograniczenia, poza pewne, mm, poza pewną strefę komfortu. E, I wieża nie zawsze przychodzi, przynosi komfortowe sytuacje, ale jednak przynosi niesamowitą wolność. Także coś niespodziewanego możecie sobie uświadomić. Jakieś blokady zostaną zerwane, coś, co budowaliście na stabilnych fundamentach, nagle może się zburzyć. E, na stabilnych, w cudzysłowie stabilnych, bo to nie jest budowane na pewno na stabilnych e, fundamentach. Coś się może nagle zburzyć. E, wieża może nagle taki przyjść, przynieść taki moment aha, jak to się mówi, aha moment, e, który, który da Wam jakąś jasność, klarowność. Ale też pokazuje mi się, kochani, że coś się wali w Waszym życiu. Coś może się walić w Waszym życiu, jakaś struktura, związek, sytuacja, em, nie wiem. I na siłę próbujecie to trzymać, a to należy puścić, kochani, bo to i tak się zawali, to już się wali, więc nie ma sensu tego trzymać na siłę. Zobaczmy tą wieżę.
Szóstka pentakli. Królowa buław. I paź kielichów. Mhm. Na spodzie koło fortuny, siła i trójka, mm, trójka kielichów. Wiecie, co Wam powiem? Ja mam wrażenie, że to będą takie nagłe uświadomienia a propos tego, a propos właśnie równowagi w Waszym życiu, równowagi w dawaniu i braniu. Część z Was może sobie uświadomić, że pewne sytuacje są właśnie niezrównoważone, że wydajecie więcej albo wręcz przeciwnie, że wydajecie za mało właśnie w jakiejś sytuacji, że tylko jesteście w energii brania, brania, brania. To jest takie uświadomienie bardzo ważne, że tak powiem, na jakim poziomie co mogę w ogóle zrobić, żeby wprowadzić więcej równowagi właśnie do swoich relacji, do swojej przestrzeni życiowej i tak dalej. Dla części z Was może to być czas ważnych takich zmian dotyczących inwestycji, dotyczących finansów, bo uświadomicie sobie, że na przykład, nie wiem, dana praca Wam nie służy, albo nie wiem, system, system gdzieś tam pracy Wam nie służy. Część z Was może uświadomić sobie, że, że zasługujecie na więcej. Ale też czuję, kochani, że to będą jakieś niespodziewane wydarzenia właśnie z zewnątrz, które będą wymagać od Was siły, determinacji, ale też uświadomienia sobie właśnie, co jest dla mnie dobre, a co nie, w którą stronę mam iść, a którą zostawić za sobą. Jest to czas e, przede wszystkim e, wsłuchania się w głos swojego serca, ale też e, sięgnięcia głęboko do swojej pasji i do swojej odwagi, żeby właśnie wprowadzić te zmiany, żeby zaryzykować w jakiejś kwestii, żeby właśnie coś zakończyć, żeby coś przetransformować, żeby otworzyć się na coś nowego. Dla części z Was, kochani, tak patrzę właśnie na te karty, że możecie się zakochać w tym tygodniu. Może jak niczym grom z jasnego nieba ktoś wkroczyć do Waszego życia, pobudzić właśnie Waszą zmysłowość, rozkochać w sobie. No i, że tak powiem, mogą pojawić się właśnie jakieś lęki, jakieś obawy, czy, czy to przyjmować, czy nie przyjmować, czy to jest coś, co, co, w co mogę wejść. No, mam wrażenie, że dużo może się zadziać u Was w tym tygodniu. Zobaczmy w takim razie, co z zewnątrz. Dziewiątka pentakli. Kochani, dla części z Was jakiś sukces finansowy też idzie w Waszą stronę. Może pojawić się szansa na awans, może pojawić się szansa na jakąś ciekawą inwestycję albo wręcz założenie własnej firmy. Część z Was może sobie to uświadomić, że, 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 że warto. Jeżeli już prowadzicie własną działalność, myślę, że tutaj coś tak jakby ruszy. Może, kochani, w końcu zaczniecie być dostrzegani za swoją pracę, a co za tym idzie, będzie więcej klientów, będzie więcej zleceń, będzie więcej możliwości na zarobek. No dziewiątka pentakli mówi, że te pieniądze będą do Was płynąć z każdej strony, więc możecie inwestować mądrze, ale też fajnie się na to otworzyć. Dziewiątka pentakli z drugiej strony często też jest kartą właśnie jakiegoś niezależnego singla, więc ktoś taki może iść w Waszą stronę, może ta osoba tutaj zburzy pewne bariery i trochę, że tak powiem, no, <laughs> Nie mogę się aż wysłowić, przepraszam Was. Po prostu, bo mam ochotę powiedzieć tak, wiecie, poczochra Was trochę, patrząc właśnie na tą, na tą energię, na tą energię wieży. Więc może po prostu rozczochrać Wasze życie, tak? Wkroczyć trochę chaosu tam włożyć, ale z drugiej strony mm, może być interesująco. Zobaczmy tą <laughs> dziewiątkę pentakli. Mhm, paź mieczy. No, spodziewajcie się tu jakiejś wiadomości, ale też i zainteresowania. Uuu, szóstka buław. I królowa mieczy. Mhm. Wisielec, trójka pentakli, dziesiątka mieczy. No i król kielichów na spodzie, ewidentnie. Moi drodzy, dla części z Was e, naprawdę możecie otrzymać jakąś ciekawą propozycję właśnie zawodową, zawodowo-finansową. Może to być kwestia współpracy, rozwoju jakiegoś projektu, wejścia na wyższe stanowisko. Ale ja widzę, kochani, że właśnie e, dla części z Was będzie to czas dużych takich stresów na zasadzie, czy ja zasługuję, czy ja mogę, czy, czy, czy jest odpowiednia osoba, czy to jest odpowiednia sytuacja. E, mam wrażenie, że tutaj e, dla, dla wielu z Was może to być moment y, uświadomienia sobie swojej własnej wartości, to po pierwsze, ale po drugie, kochani, y, zamknięcie jakiegoś rozdziału, bo część z Was mogła tkwić właśnie w jakiejś takiej, mm, nie wiem, czy to jeszcze przeszłość, czy jakieś trudne doświadczenie z przeszłości, które spowodowało, że byliście zamknięci na jakikolwiek sukces. A tutaj ten sukces puka do Waszych drzwi i pyta, halo, halo, raku, czy Ty jesteś gotowy, żeby, żeby, żeby zaryzykować, żeby właśnie w to wejść? Także to będzie jeden wielki test, kochani, czy Wy to przyjmiecie, czy nie. Ale z drugiej strony też bardzo mocno właśnie widzę tutaj moją energię moich, moich singli, moich singielek, em, które ewidentnie będą adorowane, którzy ewidentnie będą adorowani w tym tygodniu przez jakąś przystojną, seksowną osobę, niezależną, ale tutaj się tak jakby obudzą wszystkie Wasze jakieś takie lęki, obawy, podniesiecie bardzo mocno granice i będziecie się zastanawiać, czy już jesteście gotowi na przyjęcie miłości w swoim życiu, czy, czy, czy to jest odpowiednia osoba, czy ta osoba nie chce Was tutaj oszukać. No i tymczasem tutaj król kielichów puka do Waszych drzwi, więc może warto otworzyć to swoje serce. No dziewiątka buław, dużo przyszliście, oczywiście, że tak, ale warto popracować z tymi lękami, no bo w Waszą stronę faktycznie tutaj jakiś rycerz na białym koniu zmierza. Hmm, może być gorąco. Okej, co w związkach? Zobaczmy. O, rycerz kielichów. Też przyjemnie. Spodziewajcie się miłych komplementów, gestów miłości, jakichś prezentów, może wyjść na randki, spotkania i takie rzeczy. Zrobi się bardzo romantycznie. Mam wrażenie, kochani, że może, możecie zupełnie z innej strony dostrzec swojego partnera, swoją partnerkę. E, może do tej pory, że tak powiem, e, brakowało tego romantyzmu, a w tym tygodniu będą jakieś kolacyjki, będą komplementy, będą miłe gesty, będą, będą przytulaski, będą jakieś takie, no, zrobi się romantycznie po prostu, no co tu dużo gadać, zrobi się romantycznie. Zobaczmy tego rycerza, e, rycerza kielichów. Szóstka kielichów. Gwiazda.
I czwórka mieczy. O, fajnie. Rycerz, rycerz mieczy, dziewiątka pentakli i as pentakli. Moi drodzy, powiem Wam tak, dla części z Was, jeżeli jesteście w długoletnich związkach i już, że tak powiem, trochę brakuje tego romantyzmu, bo nie wiem, praca, obowiązki, dzieci i takie różne tam rzeczy. W tym tygodniu mam wrażenie, że będzie jakiś taki przebłysk. Może to być kwestia jakiegoś wspólnego wyjazdu razem, gdzieś na jakieś wakacje albo jakiegoś e, takiego też przystoju w, w jakichś takich innych sprawach. Mam wrażenie, że więcej uwagi poświęcicie sobie. Coś może uda się przegadać, coś może uda się uzdrowić, ale mam wrażenie, że wróci do Was taki dawny partner, dawna partnerka, dawne wspomnienia, tak jakby wszystko było świeże, nowe raz jeszcze. Poczujecie, kochani, że no właśnie, coś tu zaczyna rozkwitać, że, że te emocje są naprawdę piękne. Poczujecie, że um, wszystko wraca właśnie do takiej równowagi, nawet bym powiedziała. To może być dla Was szok, to może być dla Was właśnie takie niedowierzanie, stąd ta wieża. Ale z drugiej strony pokazuje mi się nowy początek tutaj dla Was. Może faktycznie tutaj sytu- sytuacja finansowa będzie miała na to wpływ. Ktoś, że tak powiem, będzie miał szansę awansować, ktoś będzie miał szansę na zarobić więcej, a z, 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 co za tym idzie, będzie miał szansę może troszeczkę spokojniej podejść właśnie do tych spraw, tak? I automatycznie więcej czasu poświęci Wam. Więc to może być czas pięknej, pięknej takiej transformacji w Waszym związku i uzdrowienia właśnie w Waszym związku. Ale też, kochani, mocno widzę, że dla wielu z Was może to być właśnie jakaś niespodzianka w tym tygodniu. Partner, partnerka może Wam zrobić jakąś niespodziankę związaną właśnie z jakąś inwestycją, zakupem czegoś, może o czym do tej pory marzyliście. Część z Was zostanie zabrana na jakąś wycieczkę niespodziankę, wakacje, coś takiego. Więc spodziewajcie się po prostu bardzo, bardzo miłych gestów. Ok, single, zobaczmy co u Was. O, Wy macie piątkę mieczy. Jakoś czuję, że to jest Wasza energia, a nie energia z zewnątrz, ale zaraz sobie sprawdzimy. Piątka mieczy, kochani, oczywiście, jeśli chodzi o energię z zewnątrz, może mówić, że tutaj na kogoś trzeba uważać, bo ktoś może nie grać fair. Ale ja czuję, moi drodzy, że właśnie u Was jakieś lęki tutaj wyjdą w związku właśnie z pojawieniem się jakiejś osoby. Czuję, że część z Was właśnie ma bardzo mocno zranione serce. Kiedyś, kiedyś ktoś wyrwał to Wasze serce i ono, że tak powiem, jeszcze krwawi, jeszcze boli, jeszcze się nie zagoiło do końca. Dlatego nieufnie podchodzicie do potencjalnie jakichś nowych relacji. No ale zobaczmy tą piątkę mieczy. Mhm. Arcykapłan, kochankowie i dziewiątka buław. No właśnie, dziewiątka kielichów, rycerz mieczy i dziewiątka pentakli. Moi drodzy, powiem Wam tak, jak zobaczyłam arcykapłana, mówię, ok, może faktycznie idzie ktoś zajęty, ale nie mam. Dziewiątkę kielichów, dziewiątkę pentakli na spodzie, także ewidentnie idzie do Was singiel.
Ewidentnie idzie do Was jakaś osoba, która jest niezależna i która jest Wami bardzo zainteresowana. Osoba dojrzała, może trochę starsza od Was tym arcykapłanem, ale jednocześnie z kartą kochanków, która będzie czuła to braterstwo dusz. I myślę, że Wy też to poczujecie. Myślę, że Wy całym sobą to poczujecie, że to będzie niczym grom z jasnego nieba, ale w momencie, kiedy ta osoba pojawi się w Waszym życiu, właśnie wylezą wszystkie lęki, wszystkie obawy, wszystkie sprawy z przeszłości. No i pojawi się, że tak powiem, nadmierne myślenie, czy wchodzić w to, czy nie, czy warto ryzykować, czy nie. Będziecie potrzebowali oczywiście troszeczkę czasu, ale no właśnie, tutaj ewidentnie, kochani, jakiś cykl się dla Was kończy, coś nowego się zaczyna, jakaś forma stabilizacji jest tutaj na horyzoncie, więc jeżeli do tej pory mieliście samych takich właśnie rycerzyków, myślę, że w końcu wychodzi słońce nad Waszymi głowami i macie szansę poznać kogoś, z kim poczujecie to szczęście, tą radość i na kogo warto otworzyć te swoje zmysły. Mhm. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Sąd ostateczny. Kochani, dla części z Was sądem ostatecznym jakieś sprawy sądowo-urzędowe mogą być do zrobienia. Może jakieś sprawy spadkowe, może jakieś alimentacyjne, może tego typu rzeczy. Część z Was e, będzie kierować jakąś sprawę do sądu, a część z Was otrzyma jakiś ostateczny wynik rozprawy. Także tutaj tego typu rzeczy będą na tapecie, ale sąd ostateczny też mówi o uwolnieniu się od kogoś czegoś. Może mówić o uwolnieniu się od jakiejś relacji albo od jakiejś sytuacji, która była dla Was trudna. Dla części z Was coś z przeszłości może powrócić jeszcze raz, żeby się z tym skonfrontować, żeby coś uświadomić sobie, żeby coś z kimś pogadać, więc też bądźcie gotowi na tego typu zwroty akcji. Zobaczmy, zobaczmy ten sąd ostateczny. Księżyc, trójka kielichów i umiarkowanie. Rycerz mieczy, dziewiątka pentakli i as pentakli. No więc tak, kochani, dla części z Was yy, może to być właśnie sytuacja, że ktoś faktycznie powróci do Was yy, z intencją pojednania, spróbowania jeszcze raz, więc może to być jakiś przyjaciel, może to być właśnie członek rodziny, może to być ktokolwiek. Będzie szansa na jakieś spotkanie i rozmowę w tej sytuacji, która przywróci jakiś rodzaj równowagi yy, i zapoczątkuje jakiś nowy rozdział yy, dla, dla waszej, dla waszej relacji. Więc takie coś mi się zdecydowanie pokazuje. Ale dla części z Was yy, też jest tutaj taka informacja, że zszokuje Was jakaś informacja, którą dostaniecie od znajomego, od przyjaciela. Mam wrażenie, kochani, że to będzie w jakiś sposób dobra e, wiadomość. Nie czuję tutaj jakichś takich negatywnych vibe'ów, ale możecie poczuć, poczuć się tak dziwnie, że coś było ukrywane przed Wami. E, nie wiem, ktoś ukrywał jakiś związek, ktoś ukrywał, że się zakochał, tutaj mogą być jakieś zaręczyny, może być jakaś uroczystość. E, także, także coś takiego mi się tutaj pojawia, że możecie poczuć tak, kurde, no jakim cudem, wiecie, no to mi umknęło, mi, tak? Także to może być szok. Ale dla części z Was, kochani, może szykować się impreza niespodzianka urodzinowa wasza. Także, żeby tutaj nie, nie zepsuć e, niespodzianki, tak powiem Wam to szeptem, nie? Żeby nie było. <laughs> Także znajomi, bliscy mogą szykować coś dla Was e, właśnie z, z okazji Waszych urodzin. Może się szykować jakiś surprise.
E, praca i finanse. Co tutaj? Uuu, cesarz. No mówię, że fajnie w tych finansach, kochani. No cesarz mówi o wzroście, mówi o budowaniu swojego imperium, mówi o niezależności finansowej, ale też wejściu na wyższe stanowisko. E, dla części z Was mówię awansik, podwyżka, mm, albo jakiś taki sukces, jeżeli prowadzicie własną firmę. Wasze decyzje na pewno będą bardzo korzystne dla, dla przyszłości, e, ale też tutaj możecie mieć jakąś rozmowę z szefem, z szefową. Ktoś może Wam coś zaproponować ciekawego. Mam wrażenie, że naprawdę pniecie się wysoko gdzieś. Macie szansę na, na, na naprawdę też takie poważne decyzje e, dotyczące, dotyczące swojej przyszłości. <clears throat> Przepraszam. Jeżeli do tej pory zastanawialiście się nad założeniem własnej firmy, to może być właśnie ten moment właśnie tej decyzji, tak, że okej, to jest ten czas, uświadamiam sobie, w którą stronę chcę pójść i tak dalej. I czas, czas podjąć odpowiednie mm, kroki. Zobaczmy tego cesarza. Czwórka pentakli, U, śmierć, mhm. I paź buław. No kochani, no nowa droga jak nic się dla Was otwiera. Sprawiedliwość, dwójka pentakli, siódemka kielichów. Część z Was faktycznie może otrzymać tutaj jakąś propozycję awansu albo jakiejś ciekawej pracy na wyższym stanowisku. Ale widzicie, jest jakaś obawa. Wolę się trzymać tego, co jest, tak? Bo tu jest bezpiecznie, tu już znam te tereny, tu już znam osoby, po co się będę piąć wyżej i tak dalej, skoro tu jest okej, nie? A to jest ważne, żeby faktycznie wychodzić poza pewne ograniczenia, bo droga, która się dla Was otwiera, da Wam naprawdę bardzo szerokie możliwości też manifestacji swoich marzeń, spełnienia swoich marzeń, więc nie bójcie się spróbować, nie bójcie się zaryzykować. Tutaj dla części z Was, kochani, też właśnie tak jak mówię, może do tej pory marzyliście o jakiejś własnej firmie, marzyliście o, nie wiem, inwestycji jakiejś, o zaplanowaniu jakiejś przyszłości, o, o jakichś krokach i tak dalej, ale coś Was ta, ca-, cały czas blokowało. Czuliście, że mm, to nie jest odpowiedni czas, odpowiednie miejsce, nie mam odpowiednich kompetencji i wymyślaliście sto różnych historii. Tak jakby w tym tygodniu staniecie przed jakimś naprawdę mm, ważnym i odważnym krokiem. E, I mam wrażenie, że to będzie wymagało od Was puszczenia tego, co, że tak powiem, nie jest stabilne w Waszym życiu albo co nie jest wystarczające w Waszym życiu i zaryzykowania, żeby podpisać nową umowę, żeby w coś wejść, żeby zaryzykować, żeby coś otworzyć. No, idziecie właściwą drogą. Także też tutaj mi się pokazuje czas wyjść ze swojej jaskini, zaryzykować, zadziałać, zostawić za sobą właśnie jakieś trudności i po prostu sięgnąć po marzenia. Mhm. Rada. Ósemka buław. Działaj. Po prostu działaj. Otwórz się na komunikację, otwórz się na pasję, otwórz się na, na namiętność, otwórz się na randki, otwórz się na wyjazdy. Działaj, po prostu działaj.
Cesarz, działaj! As buław, zdecydowanie działaj. Król buław, działaj do kwadratu. Koło fortuna spłynie. To jest Twój czas, drogi raku. To jest Twój czas. Czas zaryzykować. Czas na odważne kroki. Czas na zmiany. Wow, fajne. Okej, raczki, na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. Jeden, dwa i trzy. Ok, odsłaniamy. Odpowiedź numer jeden. Zaczekaj. Odpowiedź numer dwa. Polepszenie. I trzy. <laughs> Podejmij działanie. Dobra, to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa.